Witam na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak robi się tradycyjne racuchy z jabłkami. Potrzebujemy do tego kostki drożdży, trzysta mililitrów ciepłego mleka, dwie łyżki cukru, szczyptę soli, sto mililitrów oleju, dwa jajka, opakowanie cukru waniliowego, trzy średnie jabłka i trzy średnie jabłka oraz cukier puder do posypania na koniec. Nasze drożdże zasypujemy cukrem i wlewamy mleko, po czym przemieszamy i zostawiamy. Następnie bierzemy naszą mąkę przesianą, przesypujemy do miski. Dajemy szczyptę soli i na razie odstawiamy. Teraz obierzemy jabłka. Jabłka mamy już obrane. Teraz je zetrzemy no takim, raczej pokroimy w takiej żyletce.
Tak starte jabłka zasypujemy cukrem waniliowym, żeby puściły sok. Następnie drożdże nam się rozpuściły, wlewamy nasze rozpuszczone drożdże. Wbijamy dwa jajka. Dodajemy nasze jabłka. Lepiej jakby jabłka trochę kwaskowe były. Takie są najlepsze do, do racuchów. I wszystko mieszamy. Jeśli mamy już wymieszane, przykrywamy ściereczką, stawiamy do wyrośnięcia. Nasze ciasto mamy już gotowe. Teraz na patelnię wlewamy olej. Niech się rozgrzeje i zaczniemy smażyć nasze racuchy. No i tak, tłuszcz się już nam rozgrzał. To formujemy nasze racuchy. Tak pod przykryciem u mnie się smażą racuchy. Przewracamy nasze racuchy, jak się podpiekły z jednej strony.
I pieczemy z drugiej strony. No i nasze racuszki są upieczone i wykładamy je na talerz wyłożony papierem, żeby trochę odciekły z tego oleju. I następną na patelnię. Widzimy się za moment, jak będą wszystkie posmażone już. No i ostatnie dwa placki już się dopiekły. Wykładamy ostatnie dwa placki do misek. No i tak wyglądają nasze gotowe placki. Teraz bierzemy cukier puder, posypujemy po nich. I tak się prezentuje nasz plac, nasze placki. Tak się prezentują zrobione nasze placki, a tak wyglądają po upieczeniu. Proszę. Smacznego!